Cześć moi drodzy, witajcie we vlogu. I to będzie taki vlog nie z jednego dnia, bo mam trochę jakichś różnych kadrów fajnych, jak coś tam sobie robiłam w kuchni z innych dni, albo na przykład filmik, gdzie odkryłam speech jammer, albo nagrywałam z Patrykiem jakieś takie śmieszne, Boże, jak to się nazywa? No bez czytanie z ruchu ust. Także dobra, ja idę się wysuszyć łeb, bo jestem cała, zaraz się nie rozczeszę w ogóle. I później na śniadanie z Anią, pokażę wam jakieś kadry z tego śniadania, potem jakaś kawka i co? No i zobaczcie. Z kuchennych rzeczy przygotowuję sobie dzisiaj oliwę. Ostatnio Wam pokazywałam na snapie, że kupiłam sobie właśnie takie pojemniczki w Ikei na oliwę i to mnie tak zmotywowało, że od razu po prostu posprzątałam tutaj pół kuchni, żeby sobie tylko to postawić. To tylko mi nie pasuje, nienawidzę, jak to wygląda to masło, no ale co mam z nim zrobić? Więc chcę sobie zrobić takie fajne oliwy. W ogóle jeśli macie jakieś sprawdzone, to by było super, bo ja tutaj w mojej półce ostatnio kupiłam sobie taką właśnie, ale nie wiem, czy jest dobra w smaku. Kurczę, jeśli macie naprawdę jakieś sprawdzone wasze oliwy, to dajcie mi znać. I chcę sobie ją właśnie przelać tutaj i na dół dać, tylko nie mam póki co, muszę kupić papryczkę chili. Jedną zrobić taką chili, jedną czosnkową, ale póki co, jak nie mam chili, wpadłam na to, żeby dodać liście limonki. Ja nie wiem, czy to jest w ogóle, czy ktoś tak robił kiedyś, czy to w ogóle wyjdzie i czy będzie smaczne, ale tak mi przyszło do głowy, najwyżej zmarnuję trochę oliwy. I mam i suszone, i w zamrażarce jeszcze mam no świeże, w sensie świeże, <laughs> niesuszone, mrożone. Więc może też coś by z tego tutaj upichcić. Mam też olej lniany, bo ostatnio się naczytałam i mi mózg polasowało, że jest mega zdrowy, że jest też właśnie dobry na odchudzanie. Między innymi w tej diecie 28-dniowej na płaski brzuch w diecie cynthi jest właśnie ten olej lniany, więc go mam. Zobaczymy. Tutaj natomiast jest ta moja woda cynthi w sumie tak naprawdę, czyli z tej diety 28-dniowej. Zaraz Wam pokażę karteczkę. I tutaj właśnie jest taka informacja, żeby pić przez pierwsze 4 dni albo ogólnie w ogóle cały czas 2 litry wody, ale to nie jest sama woda, tylko właśnie ze świeżo startym imbirem, z ogórkiem pokrojonym na cienkie plasterki zielonym, cytryną i z listkami mięty. I ja sobie to wszystko tutaj dzisiaj zrobiłam. Właśnie w lodówce mam jeszcze Imbir i tak dalej, więc go ostro dzisiaj tu ścierałam. I zalałam to wszystko wrzątkiem, no i czekam, aż się ostudzi.
Powiem Wam, że to naczynko na oliwy chyba jest stworzone do takiego właśnie udoskonalania sobie i przyprawiania tych oliw, bo na dole ma taką fajną przezroczyste szkło i można sobie widzieć. Wtedy widzimy po prostu, co jest w środku, czy na przykład papryczki, czy czosnek, czy coś tam.
I oliwy gotowe. Martwi mnie tylko to, że kurczę, one są w jasnym szkle, a przecież oliwy wszystkie powinny być przechowywane w ciemnym. No ale nie wiem sama. Co myślicie?
Tu już ze mną jesteście, to zrobimy od razu sobie sałateczkę na jutro do pracy. I wyciągnęłam po prostu z lodówki wszystko, co miałam, co się nazywa warzywem, czyli papryki, ogórek, seler naciowy, który trochę chyba już, chociaż nie, no będzie ok. Serki, grana padano i dziugas, rukole. I tak zastanawiam się, co tu jeszcze do tego dorzucić. Na pewno oczywiście będzie oliwa nasza nowa, ale chyba weźmiemy coś takiego, wiecie, na zdrowo w stylu płatki dyni, może nerkowca. I co jeszcze mam? Orzechy włoskie i powiedzcie mi żurawinkę. To też niech sobie idzie. I dobra, słonecznie, jak szaleć to szaleć, po prostu zrobimy bombę witaminową, jak już robimy. Mogłabym dać jeszcze tuńczyka, ale powstrzymamy się, zrobimy totalnie wege. I co tu jeszcze? O, tu Wam od razu mogę pokazać. Na przykład takie pasty w Carrefourze są, Sante załóżmy, pasta tatarska. Albo ostatnio też znalazłam pasztet sojowy. To tylko takie, wiecie, jak nie jecie po prostu mięsa. To ciekawostki, że Carrefour dba. Co jeszcze mogę Wam pokazać z takich wege rzeczy, które mam w ogóle tutaj, czy moja część lodówki. <clears throat> Pasta z tuńczyka, czyli nie wege. Hummus z oliwkami, serek, wege pasta w stylu francuskim. Tu też hummus, serki, mascarpone, to jest poranna owsianka, której nie zdzierżyłam chyba do tych owsianek, po prostu nigdy nie przekonam. Serek twarogowy, o matko, oho, ho, tofu i łoś. Łoś, tak jak mówiłam.
Kroję selera naciowego i muszę Wam tylko powiedzieć, że to jest chyba najlepsze, jedno z najlepszych warzyw, dla mnie przynajmniej. Ma specyficzny smak, ale jest tak soczyste. Nie wiem, czy papryka jest tak soczysta jak po prostu seler naciowy. No uwielbiam go, jeszcze jak jest pokrojony, bo tak jak się go je, to troszeczkę może być taki uciążliwy, bo się ciągną jednak to łyko, czy co tam. A tak jak jest pokrojony, to jest po prostu pyszny i właśnie taki najlepszy jest dla mnie, przynajmniej na surowo. Bo jak się go podsmaża, czy tam robi z krewetkami i tak dalej w jakichś sosach, to też jest pyszny, ale tak jak teraz po prostu jest tak chrupiący. Mniam.
Sałateczka gotowa. Już nie muszę Wam mówić, co tam było, jakie były składniki, bo wiecie, rukolka, te wszystkie nasiona, czyli dużo takich tłuszczy roślinnych dobrych i warzywka. I chowam sobie to teraz, a rano Poleję sobie którąś tą oliwą, one akurat będą już dojdą pewnie. Zobaczymy, czy ta czosnkowa nie będzie za bardzo czosnkowa i tak dalej, i tak dalej. I sobie poleję. Ok. Zamykamy. Mam paczuszkę od Yeah Bunny i pokażę Wam, co jest w środku. Także myślałam, że ten vlog będzie mega nudny, ale może coś tu się wydarzy fajnego. W sensie zamówiłam sobie po prostu pościel i powiedzcie mi co jeszcze. Koszulkę i skarpetki, zaraz Wam pokażę. A, już widzę, że jest cudowna. Jejku. I już mam tak dosyć tej motylkowej non stop, tylko ją piorę, suszę w ciągu dnia i wieczorem zakładam z powrotem. Nawet nie miałam jakiejś takiej na przebranie. I proszę bardzo, piesowa. I ona jest taka sama jak ten mój telefon, zaraz Wam pokażę. To znaczy jak mój case, czyli też z tymi samymi piesami. Mam też takie skarpetki, po prostu zakochana jestem w tym princie, cudo. I zaraz chyba zmienię sobie właśnie pościel, żeby Wam to pokazać, jak będzie wyglądało. Ale co tu jeszcze jest w środku? Koszulka z ananasami. Już chcę, żeby było lato. Już chcę, żeby było lato i sobie ją przyodziać. I tutaj jeszcze skarpetuchy. Zobaczcie, jak to wszystko jest po prostu popakowane. Jak to wszystko ładnie wygląda. W ogóle sam papier ich też jest cudowny. Okej. Skarpeciochy z ananaskami. Już wyobrażam sobie siebie taką na przykład, wiecie, jakby mi się udało polecieć do Azji znowu, to w autobusie, w samolocie będę miała te skarpety, tą koszulkę i już będę tak nastrojona wakacyjnie, że szok. No widzicie? Made in Poland. Polska też stać na fajne produkty. Jaram się. A i tu jeszcze, co mamy w środku? Co tu jest? Tu jest naklejki. I just want to say you look great today. Kolejne, snapchatowe. Także widzicie, wszystko to wygląda prześlicznie. One mają tak ładne te grafiki. Love, powiedzcie same. I założone, tylko nie powiem, że mi się to wszystko podoba. W sensie pościel jest przepiękna, ale po pierwsze, brakuje mi białego prześcieradła i nie mogę się do Ikei po prostu... Ostatnio byłam i zapomniałam przywieźć sobie to prześcieradło białe, a z tym w kolorze nie powiem czego, no nie wygląda to zbyt fajnie, chociaż ten psiak tu i ten, no, ale nie, wolę mieć białe zdecydowanie, albo jakieś, nie wiem, kurczę, różowe prześcieradło. I co mnie jeszcze drażni, że brakuje mi tu czegoś, wiecie, o co mi chodzi? Jakichś poduszeczek kolorowszych kilku, tak to jest, kurde, ubogo. Nie wiem, na filmikach, w sensie takich, w tamtym mieszkaniu widzieliście, że miałam jakieś takie fajne poduchy, wszystko tutaj więcej się działo, a tak, no tak kurczę, smutno trochę tu jest. I co najlepsze, miałam taką dużą poduszkę i niestety tą, o. I niestety ona jest za duża na te poszewki, więc musiałam ubrać takie dwie mniejsze.
No i co? I teraz, kurczę, <laughs> wszystko nie tak. Nie wiem, bracie, co byście tutaj zaaranżowały w tym kąciku? Chciałam mieć też tam cotton ballsy, ale się zepsuły. Spaliły mi się, zaraz wam pokażę. Proszę bardzo, po 2 latach, ale się zepsuły i tutaj tego nie widać, ale każda śrubka jest taka czarna w środku. No po prostu każda jest spalona, to nie to, że śrubka, żarówka, nie to, że wymienię jedną i będzie już ok, tylko wszystkie się spaliły. Także bez sensu, a one by tu fajnie coś gdzieś tu, <laughs> coś by się zadziało. Tam w ogóle mam fajne tłuste plamy od olejku na noc do rąk, chyba tak, nie wiem, uderzam przez sen w ścianę. Bardziej mi się podobało to łóżko, jak stało na środku, no ale wiecie, że nie było funkcjonalnie, więc jest tu w rogu. No i nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jest pierwsza w nocy, siedzę sobie na zagranicznym YouTubie i chyba, <laughs> przepraszam za moją twarz, obczaiłam coś ciekawego, ale zaraz zobaczymy. Włączam program i będę chciała do Was mówić. Będę mówiła teraz, <laughs> będę chciała coś teraz przeczytać. Jest to aplikacja, która nazywa się Speech. <laughs> Jest to straszne. Ona po prostu jakby mówi słyszysz w swoich uszach siebie tak w zwolnionym tempie. Ja już słyszę, że ja mówię źle, ale nie da się tego, nie da się generalnie mówić za bardzo normalnie. Wow. <laughs> Aplikacja nazywa się Speech Jammer, Jammer.
A powiedz mi, bo ja tego nie znam.
Czy trzy cytrzystki grają na cytrze, czy druga gwiżdże, a trzecia łzytrze?
Czy trzy trzy trzystki grają na trzy trzy trze? Czy trzecia gwizdże? Słyszę chyba nic, no pytaj.
Jaki wczoraj był dzień tygodnia?
Jak wczoraj było na... <laughs> Jeszcze raz, powoli.
Jaki wczoraj był dzień tygodnia?
Wczoraj był Jaki wczoraj był dzień?
Tygodnia.
Końca. <laughs> Jeszcze raz.
Tygodnia.
To jest pierwsze słowo.
Ostatnie. Jaki wczoraj był dzień tygodnia?
Jaki wczoraj był dzień miesiąca? <laughs> Nie. No to jeszcze raz.
Jaki wczoraj był dzień tygodnia?
Jaki wczoraj był dzień tygodnia?
Co?
Czwartek. Dobra, no drugie.
Jak nazywa się auto, którym jeżdżę u Emila?
<laughs> Jeszcze raz.
Jak nazywa się auto, którym jeżdżę u Emila?
Jakie jest ulubione auto Emila?
No, jeszcze raz. Powoli.
Jak?
Jakie? Jak?
Jak nazywa się auto, którym jeżdżę u Emil?
Jak nazywa się auto, którym jeździł Emil? Monster Truck.
Jak nazywa się auto, którym jeżdżę u Emila?
Którym jeżdżę u Emila, Vento. <laughs> Dobra, trzymaj.
To.
Do jakiego klubu jutro pójdziemy? Ja się tego nie daję, bo ja nie wiem tak ładnie mówić.
Ja nic nie słyszę.
Do jakiego klubu?
Kto zakupił?
Ja nie dam rady.
Akcentuj wyraźnie.
Dobra, dobra.
Tak jak lektorzy.
Ja się to tak śmiać, że nie mogę. Do jakiego klubu dzisiaj pójdziemy?
Kto dzisiaj kupił czapkę?